Witajcie moi drodzy. Jak widzicie zapewne po moim ubraniu nagrywam tego samego dnia co ostatnie trzy albo cztery filmy. Dzisiaj przychodzę do Was z książką Markusa y, Zusaka pod tytułem Złodziejka książek. Książka, która zrobiła ogromną furorę i film, który zrobił ogromną furorę. Filmu jeszcze nie oglądałam, chciałam to zrobić po nakręceniu recenzji, żeby się nie sugerować. I powiem Wam szczerze, że recenzja będzie raczej krótka, ponieważ tym razem jestem bardziej ciekawa Waszej opinii. Powiem Wam szczerze, że książka nie zrobiła na mnie piorunującego wrażenia. Nie trafiła do mnie jakoś specjalnie. Były rzeczywiście fragmenty, które mnie zainspirowały w jakiś sposób, które w jakiś sposób wydały mi się ciekawe, ale mimo wszystko nie jest to coś, co by wpłynęło tak na mnie albo tak mnie zachwyciło, jak niektórych, niektóre inne osoby, które właśnie nagrywały recenzje na YouTubie, na BookTubie. Słuchajcie, no co jest ciekawego w tej książce? Coś, co mi się spodobało bardzo, to no i coś dla mnie bardzo oryginalne, to narracja prowadzona z punktu widzenia samej śmierci. I tak naprawdę to było najciekawsze z całej tej książki. Zaraz Wam powiem dlaczego najciekawsze, bo jest to coś, co sprawiło, że nabrałam troszeczkę innego stosunku do takiego właśnie wyobrażenia o śmierci. Tak jak kiedyś czytało się o tym, że diabeł tak naprawdę nie jest zły, tylko po prostu narzucono mu pewną rolę do spełnienia i jako będący posłuszny, posłusznym Bogu po prostu musi tę rolę spełnić. Na takiej samej zasadzie tutaj właśnie jest postrzegana śmierć, która jest w stanie współczuć bohaterom, bohaterom, jest w stanie wejść, znaczy trudno mówić o wchodzeniu w relacje, mam tutaj raczej na myśli taką relację jednostronną, w której śmierć przeżywa to, co przeżywają bohaterowie, przeżywa fakt, że musi ich zabrać z tego świata i to jest rzeczywiście bardzo ciekawe. I powiem Wam szczerze, że to wszystko tak naprawdę, co w tej książce mnie zainspirowało, ponieważ ilość książek, filmów, artykułów, tego wszystkiego, co ja w ostatnich czasach, przez ostatnie trzy lata przeczytałam, obejrzałam w związku z Holokaustem, z drugą wojną światową, z nazizmem, z Żydami, z powstaniem państwa Izrael ponownym po drugiej wojnie światowej, z Hitlerem, od każdej dosłownie strony, łącznie z książką Sprawa Adolfa H. Erika Emanuela Schmitta, sprawiło, że ta książka nie trafiła do mnie jakoś specjalnie mocno. I właśnie z tego powodu tak naprawdę nagrywam ten filmik, ponieważ zwyczajnie jestem ciekawa Waszej opinii. Chciałabym, żebyście napisali mi naprawdę, co o tej książce myślicie. Bardzo chętnie na ten temat podyskutuję. Może, <laughs> może coś nowego, że tak powiem, zaświeci się w mojej głowie. Ponieważ no rzeczywiście do mnie nie trafiła w żaden specjalny sposób. Nie jest to książka, o której będę myślała, ani którą będę pamiętać. Być może nawet kiedyś zniknie z mojej biblioteczki. Także e, Dajcie mi znać. Naprawdę jestem ciekawa, co o niej myślicie. Chciałabym również wiedzieć, w jakim nastawieniu ją czytaliście, czy rzeczywiście z nastawieniem tak jak ja, że no będzie to totalny bestseller, coś fantastycznego, coś bez czego nie mogę przeżyć dnia. Bo niestety z takim nastawieniem zaczęłam czytać tę książkę, dlatego że recenzje i sposób podejścia do tej lektury obecne wszędzie, i na YouTubie, i w świecie filmowym właśnie tak wygląda. Być może był to dosyć, dosyć duży błąd. Sam sposób wyobrażenia sobie przeze mnie samej postaci złodziejki książek był zupełnie inny. Także um, nawet typy książek, które kradła, wydawało mi się, że to będzie coś bardziej ambitnego, że będzie to miało jakieś znaczenie. Okazuje się, że miało to znaczenie tylko i wyłącznie dla niej samej. Także no, duże zaskoczenie, ym, ominęłam się bardzo dużo, o, wyminęłam się bardzo mocno z moimi własnymi wyobrażeniami i dlatego jestem ciekawa Waszego zdania. Dajcie znać, yy, z jakim nastawieniem czytaliście tę książkę, co o niej myślicie, w jaki sposób do Was trafiła albo nie. Czekam również na negatywne opinie, bo chciałabym wiedzieć, czy ktoś ma taką samą opinię jak ja. No i tyle. Także pozdrawiam Was serdecznie, czekam na komentarze i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!